Gotowi?
Ale muszę... Ja się wstydzę.
No.
Trzy, dwa, jeden, zero. Źle! O, źle! Ruszyłem się. Jeszcze raz. <laughs> Trzy, dwa, jeden, zero.
Totalne szaleństwo.
Uciekamy, uciekamy gdzieś po kątach.
Jak to wyszło, Wallhard, u ciebie? Poszło jakoś w miarę po kolei?
Nie, niezbyt.
Dobra, robimy wagonik i idziemy do... Do... Do...
Totalne szaleństwo.
Bo to Mikołaj, zobacz. Z brodą.
Ja też mam brodę.
Staniemy naokoło Paladyna i wszyscy mu pokazują rudę.
Wpadła banda gnomów. <laughs> Się jakiś gościu przyłączył. Po większych łukach idź, bo tutaj się zatrzymują ludzie. Na...
To tutaj sterować musicie, bo ja tutaj nie wyrobię i tak.
To za ten Gorn.
La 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 la. To wszyscy na, na zero yy, pokazują rudę. Wszyscy są?
sto dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt...
Wallhard, dupą się ustawiłeś do nas. Robimy teraz zmyłę, będzie inna scenka, inne kolory, nie? Trzy, dwa...
Na zero miało być.
No kurwa, do zera. Trzy, dwa, jeden, zero.
Widzieliście, jaki mam enchant? Zobaczcie na mojego staffa.
A coś wieczorem, my tu film kręcimy.
Eee, fajne.
Jak semafor.
Pokaż tego staffa.
Raz zielony, raz czerwony.
Moving.
Ej, zobaczcie to goście, nie? Ja pierdzielę. Chyba po nich, wiecie? A laje biegną. O, nasi się tłuką tutaj.
Idziemy.
Jemy?
<laughs> Idziemy jako gnomy, rozwalimy wszystko.
Ustawiamy się w rządku i biegniemy w stronę tam... Yy, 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 Undercity.
Wallhard, mam nadzieję, że to nagrałeś.
No jasne.
Wallhard za mną. Za Walhardem Eddie, za Eddiem Sowa. Za Sową Puszek, za Puszkiem Misiek. Za Miśkiem Czarnianka, za Czarnianką... E... Ej, kurde, co sobie myślą ci ludzie o nas, nie?
A, mana, mana. Tu, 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 tu.
Ja mam kamień. Mam tyle rupieci, a żadnego nie, nie mogę wyrzucić, bo wszystko jest potrzebne.
Poduczyć się tego. Ja już przestałem zbierać badziewie.
Tu, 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 tu. Mana, mana. Tu, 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 tu.